Opuszczony dom dróżnika. Jesteśmy na Sobięcinie. Tutaj mamy już zaraz tabliczkę Boguszów Gorce. A tu w lewo przez most jedziemy do Kuźnic i chociażby do Mieroszowa. Tak wygląda to od strony torów. Wygląda równie przygnębiająco jak od strony drogi. A warto przypomnieć, że w 2015 roku ten budynek miał się całkiem dobrze. Zobaczcie to chociażby na załączonym zdjęciu. I no niestety strawia go pożar, budynek staje się pustą wydmuszką i na dzień dzisiejszy jest on przeznaczony do wyburzenia. A jest to kawał historii kolei. Miejsce dzisiaj wyjątkowo przygnębiające, pełne śmieci, wszystkiego co można wywieźć. Masa opon, masa wszystkiego co gdzieś tutaj zostało zwiezione. Obraz nędzy i rozpaczy. Tam gdzieś za tymi krzakami mamy pozostałości po szybie Jadwiga, nieistniejącym oczywiście. Jak wygląda środek? <laughs> No co może zostać w środku w budynku, który został strawiony przez pożar? Nie zostało nic. Wypalony strop, pomieszczenia kompletnie zrujnowane. Tak jak mówię, budynek przeznaczony do wyburzenia. Miejsce, gdzie śpią bezdomni, miejsce spotkań młodzieży. Przyznam Wam, że jest to dosyć interesujące miejsce do spotowania chociażby pociągów. Z takiego łuku nam by się tutaj one pojawiały. Widzicie, budynek nawet ma podpiwniczenia. Natomiast no, jest to już destrukcja. Tutaj mamy wejście od zaplecza z takim fajnym, fajnym gankiem. Przez ganek trafiamy do pomieszczeń. Tutaj chyba jakieś sanitarne lub to była kuchnia. Tak, to raczej była kuchnia. U góry mamy przewód kominowy. Zejście do piwnicy. Stropy bardzo niestabilne. Tu częściowo ich nie ma, więc nie będziemy się tutaj pakować dalej. Zobaczcie, moi drodzy, co to jest. W przeciągu 2 tygodni natrafiam tutaj w Wałbrzychu na dwa domy dróżnika, które spłonęły. I takie moje pytanie się nasuwa, czy jest to wynik tego, że najpierw lokatorzy się wyprowadzili i ten budynek spłonął, czy też sami, tak jak chociażby w tym przypadku, Lokatorzy gdzieś niechcący zapruszyli ogień i on już jest w tej chwili wyłączony z użytkowania i jest przeznaczony na gruz. Czy też po prostu, nie wiem, może kolej po prostu ma tak wysokie czynsze, że po prostu ci ludzie najzwyczajniej w świecie stąd się wyprowadzili z tego budynku i dom, stojąc sam, stał się obiektem wandalizmu i został podpalony. To jeśli ktoś ma taką wiedzę, to niech się tutaj wypowie, no bo przyznam się szczerze, serce się kraje, gdy się na to wszystko patrzy. Siedząc sobie tutaj na tym ganku, mamy doskonały obraz tego, jak wygląda dzisiaj wiadukt, jak tędy przejeżdżają nam auta u góry. I powiem Wam, że ja mam taką schizę z dzieciństwa, kiedy to jeszcze PKS-y jeździły, bardzo często miały kursy z Wałbrzycha do Mieroszowa przez Kuźnicę właśnie, więc jeździły tutaj przez ten most. Natomiast problem polegał na tym, że dzisiaj ten jest już wyremontowany wiadukt. On wyglądał zupełnie inaczej. Był mocno zaniedbany. Ja mówię tu gdzieś o latach 80. I gdy jechało się PKS-em, to moja mama zawsze się bała silnie, że spadniemy z tego mostu. Rzeczywiście on jest bardzo wąski. Z perspektywy pasażera z boku w autobusie wygląda to tak, że naprawdę niewiele brakuje, żeby gdzieś tutaj spaść na te torowisko. I kiedy to się mama zaczęła bać, to później to gdzieś przeszło na mnie i kiedy później ja gdzieś jeździłem do szkoły zawodowej, do Wałbrzycha, to też miałem taką schizę. Dzisiaj takiej schizy nie mam, bo most już, tak jak mówię, jest wyremontowany, wygląda to zupełnie inaczej. Ot takie traumy <laughs> z dzieciństwa. Jak widzicie, budynek oklamrowany. Jesteśmy na terenach górniczych i z naszą historią niestety się nie wygra. Budynki bardzo często taką bitwę przegrywały. Na Sobięcinie też mocne były tutaj spustoszenia, na Gaju. Zresztą cały Wałbrzych nie sposób, żeby nie odczuł zapadlisk.